To już kolejna edycja polsko-niemieckiego rajdu, w tym roku pod nazwą Rodzinnie Szlakiem Pogranicza. W tym roku proponujemy Państwu dwie trasy alternatywne. Trasa dłuższa, która liczy nieco ponad 20 km i trasa krótsza, około 10 km. Proponujemy Państwu po zakończeniu rajdu udział w pikniku rodzinnym. Przygotowaliśmy dla Państwa poczęstunek, oprócz tego zabawy, konkursy i wspólną dobrą zabawę.
Dzisiejszy rajd rodzinny, rowerowy, polsko-niemiecki, jak zwykle gości w gminie Dobra. Bardzo cieszę się, że jest to rajd rodzinny, bo widzę dużo osób z małymi dziećmi, są to dziadkowie, rodzice, pewnie rodzeństwo też, więc serdecznie witam i cieszę się, że ta impreza staje się właśnie takim rajdem rodzinnym.
Mich wieder nach diesen 2 Jahren Corona wieder an dieser Radtour teilnehmen zu dürfen. Es ist wie immer super schön zu sehen, wie viele deutsche und polnische Bürger daran teilnehmen. Also ich freue mich sehr, dass die Radtour so wieder stattfindet.
W tegorocznej edycji rajdu Szlakiem Pogranicza, tradycyjnego rajdu polsko-niemieckiego, włączyli się w pomoc członkowie Związku Emerytów i Rencistów Straży Granicznej. Dlaczego? Organizujemy jako nasz związek zbiórkę publiczną, oficjalnie zarejestrowaną na pomoc dla syna jednego z naszych członków, który ma poważne problemy zdrowotne. Czeka go jeszcze poważne zabiegi operacyjne i rehabilitacja.
Jak przygotowania, jak forma?
No forma dobra, forma dobra. No ledwo tu dojechałam, co prawda, bo miałam flaka, ale panowie mi napompowali, jest okej.
Super. A trasa długa dla Państwa?
Nie, no przynajmniej dla mnie nie. Nie wiem jak.
Ja jestem piąty raz, więc my mamy dobre przygotowanie, bo my jeszcze chodzimy na fitness.
Chcemy zapytać, jak wrażenia po rajdzie.
Bardzo fajnie, super, impreza ekstra, naprawdę.
A jak trasa?
Trasa ciężka, szczególnie dla młodej, bo tam te górki są, ale daliśmy radę, jesteśmy bardzo dumni.
Super, dziękujemy.
Dziękuję.
Organizacja, trasa, no tutaj to jest poczęstunek, to wszystko super, no super, no co tu mówić, no. A się oblizuje jeszcze do tej pory.
Wrażenia po rajdzie.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z synem tutaj. Pierwszy rajd, pierwszy medal. Bardzo nam się podobało.
Było ciężko?
No, tempo było dość wymagające, ale daliśmy radę.
Wrażenia po rajdzie.
Bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie, przyjemnie, pogoda dopisała, trasa super.
Było ciężko?
Fantastycznie. Nie, <laughs> chociaż mąż się śmieje, bo cały czas wszystkich goniliśmy z tyłu, ale fajnie, przyjemnie, spokojnie.